Witajcie. Dzisiaj chciałam się z Wami podzielić trochę moimi zakupami. <laughs> Będzie mój pierwszy taki zakupowy filmik, więc jak będzie trochę chaotyczny, to z góry Was przepraszam. Są to moje noworoczne <laughs> zakupy. I przyznam szczerze, że poszalałam, ale po prostu są to rzeczy, które już mi na bardzo długo starczą, więc no, po prostu wiem, że mi się przydadzą na dłuższy czas. Także po pierwsze chciałam Wam pokazać moje zakupy z Crafty Moly. Przepraszam Was od razu za ten mój bałagan na biurku. <coughs> Ale sobie cały czas tutaj coś robię i już nie będę sprzątać. Słucham Cię. Już, kochanie, idę. Przepraszam Was, musiałam na chwilkę sobie przerwać. Przede wszystkim zamówiłam sobie, słuchajcie, kilka tekturek. Już Wam zaraz pokażę dokładnie co, bo te są... Okej, tak. To są tekturki z Crafty Moly. Przede wszystkim tutaj są te fajne łapacze snów. Bardzo mi się podobają te wzory. Ja już sobie zamawiałam też z innych, że tak powiem, tekturowych firm, ale te mi się najbardziej podobają. Zresztą zaraz Wam pokażę mój nowy projekt, to przy okazji zobaczycie, jak sobie wykorzystam właśnie jedną z tych tekturek. Super jest. I potem sobie... Tak, jutro. Mhm. I potem sobie wzięłam kilka tekturek 3D. To jest taka skrzynka z narzędziami. Super sprawa <laughs> do jakiegoś męskiego projektu. Tutaj jest konik na biegunach. Też na przykład do boksa. Tutaj jest, no nie widać tego, ale to jest rowerek taki trzykołowy dziecięcy. I tutaj jest wózeczek też taki 3D do boksa dziecięcego. Także to jeśli chodzi o tekturki. I dostałam też gratisy. Zobaczcie, ile tego jest. Tutaj jest taka fajna rameczka. Zaczęłam przygodę z mix mediami, więc już mam pomysł, jak ją wykorzystać do jakiegoś mix mediowego <laughs> projektu. I są jeszcze dwie takie rameczki, super są. Bardzo mi się podobają. Nie powiem Wam, z jakiej to teraz jest kolekcji, bo tutaj nie jest napisane nigdzie, jakie to są konkretnie kolekcje z tego Crafty Moly, ale na stronce sobie na pewno znajdziecie. I dostałam jeszcze takie dwie karty z piątek 13 jako gratis. Hello there i 2017 to się do kalendarza mi na pewno przyda. Tak. I teraz kolejne rzeczy z Crafty Moly. To sobie wzięłam po prostu papiery. Z okazji tych tekturek stwierdziłam, że sobie zamówię i zobaczcie, co mam. <laughs> <laughs> Go Summer Blue <clears throat> z Lemon Crafta. Wzięłam sobie kolekcję 6x6 i wzięłam sobie nie basic dużą, tylko tą normalną kolekcję. Ten collection kit tu jest napisane 12 na 12. Przy okazji Wam mogę pokazać, jakie te papiery są piękne. Nie wiem, czy ktoś już je pokazywał <coughs> na filmiku. Przepraszam Was bardzo. Byłam z dziećmi na sankach, dzisiaj się nałykałam zimnego powietrza. Kolekcja jest przepiękna. Nie wiem, czy kolory nie będą za bardzo przekłamane, bo jest sztuczne światło, ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle. No, po prostu się zakochałam w tych papierach, słuchajcie. Tutaj jest taki niebieska koroneczka i tu jest taki jasny, takie coś a la płótno, takie i takie dodatkowo jeszcze takie wzorki, takie wywijaski. No piękny jest ten papier. Potem to jest mój ulubiony arkusz chyba. Naprawdę jest prześliczny. Tutaj są takie białe zawijaski na niebieskim tle, a tutaj w rogu i po tej stronie jest taka serweteczka i piękne niebieskie i fioletowe kwiatuszki. Tutaj jeszcze jest zegarek i tutaj tak samo. No fantastyczny jest ten papier. Z drugiej strony wygląda tak. Są literki, taka strona trochę postarzona, też niebieskie, niebiesko takie kremowe. Kolejna strona to jest też cudeńko. <laughs> Są deski, ale są, zobaczcie, takie paseczki połączone. Można na różne sposoby tą stronę wykorzystać, naprawdę. Róże, deseczka, tutaj jest taka ala koronka i z drugiej strony już jest taki brąz połączony z takim delikatnym turkusikiem. No prześliczne są te papiery. Naprawdę powiem Wam, że jak odpakowałam to opakowanie i zobaczyłam sobie, przejrzałam sobie te papiery, to od razu mi się po prostu urodziło masę pomysłów w głowie. <laughs> Także na pewno z tymi papierami popracuję i nie będzie to mój ostatni komplet tych papierów. Tutaj mamy taki brązik, taki piaskowy kolor z takimi białymi wzorkami. Z drugiej strony mamy już typowo deseczki i tutaj taka różyczka w rogu i białe, jeszcze takie wykończenie, też takie listki i róża. Kolejny arkusz też jest przepiękny. Tutaj znowu są te serweteczki na górze, o nie widzicie, na górze i tutaj na dole w rogu i są litereczki po bokach i taki tapetowy wzór niebiesko, taki kremowy, też piękne. I tutaj są cegiełki. Niebieskie cegiełki i też po rogach i tutaj kwiatuszki, zegarek, znowu te serweteczki, motyle, no po prostu mistrzostwo świata jest ten papier. Tutaj jest bardzo delikatny wzór, tylko róże w rogach, literek trochę po bokach i środek jest wolny. Także to myślę, że świetnie by się nadał ten konkretny arkusz na jakiś layout. Piękne wypełnienie by tu było środek, jakieś zdjęcie. Super, ja jeszcze nigdy nie robiłam layoutu, a ten papier naprawdę aż korci, żeby <laughs> coś takiego na nim stworzyć. I tu kolejne deseczki. Skończyłaś, kochanie? Skończyłaś?
Jeszcze nie. Ok. Kolejne deseczki, niebieskie róże. Ja na początku powiem Wam, że jak widziałam ten papier w internecie, to myślałam, że on będzie bardzo do takich męskich, chłopięcych projektów, ale ten niebieski jest po prostu tak kobiecy, <laughs> tak delikatny, że naprawdę spokojnie można go bardzo na wiele różnych sposobów wykorzystać. I tutaj znowu mamy takie płótno, jak na tej stronie tytułowej z drugiej strony. Tyle, że tutaj są literki, taki tapetowy niebieski, niebiesko-kremowy wzór. Druga strona piękne, wycierane róże. Tutaj są takie przetarcia. Śliczne. Także to jest cała kolekcja. Jest też kolekcja 6x6. Już nie będę Wam tutaj tak dokładnie pokazywać, tylko Wam tak o, trochę te papierki trochę Wam przewinę, że tak powiem. Tutaj generalnie te kolekcje 6x6, one są fajne, bo mają połączenie tej kolekcji Basic i tej właśnie tego kitu 12x12 i to mi się bardzo podoba w Lemoncrafcie. Także Wam tylko tak przewinę szybciutko, żeby ten filmik nie trwał w nieskończoność, żeby Was zachęcić i pokusić trochę. O, to są na przykład strony, których tam nie było. To są pewnie z tej kolekcji Basic. Super, takie kropeczki. O, tu kolejne kropeczki. To jest takie kremowe w niebieskie kropeczki. Delikatne. I tu chyba już od nowa jest, mi się wydaje. Jeszcze sobie zobaczę. Tak, to już drugi raz to samo będzie. No i tutaj mamy dalej, <coughs> jeśli chodzi o Lemona, to mamy kolekcję Hard Painted. Tu nie będę Wam pokazywać, bo wydaje mi się, że Asia Ryba pokazywała tą kolekcję, albo i nie. Nie jestem pewna. W każdym razie zobaczycie ją, jak ona wygląda. Jak będziecie chcieli, to Wam wrzucę. Zresztą sobie zobaczycie na moim kanale, jest album zrobiony z tej kolekcji, także widać ją tam dobrze. <laughs> To już nie będę Wam otwierać. Tutaj jest też ta kolekcja po prostu w wersji 15x15. Jest przepiękna. Nie będę Wam tutaj omawiać, bo o, koronki, róże, zielenie, kremy i róże. <laughs> Różowy kolor w sensie. Naprawdę piękna, delikatna kolekcja. No i tu jest kolekcja, którą na pewno Asia Ryba pokazywała, więc już nie będę pokazywać Just Love Me. Tą sobie wzięłam, bo tą mam 15x15. Wzięłam sobie dodatkowo ten kit <coughs> z wycinankami, z elementami do wycięcia, bo już nie miałam tego. No i coś, co mi się ostatnio spodobało. Ostatnio zamówiłam sobie tylko 3 strony do takiego chłopięcego albumu, ale tak mi się spodobał ten papier, że postanowiłam zamówić sobie całą kolekcję.
Musiałam na chwilkę przerwać, ale już jestem. Słucham?
Nie mówisz?
No mówię, właśnie <laughs> nagrywam. A ty maluj sobie. Musiałam na chwilkę przerwać, ale jestem. Tak jak mówiłam, to jest kolekcja, z którą zaczęłam tak naprawdę od tylko 3 arkuszy. <laughs> Ale tak mi się spodobały, że zamówiłam sobie całą. To jest kolekcja z firmy Crafty Moly. Możecie sobie zobaczyć. I to jest pastelowa kolekcja. I ona ma właściwie tylko takie bazowe arkusze, bo jest błękitny w białe kropki, zielony, tu jest taki szary w białe kropeczki, róż, taki bardzo delikatny brąz, prawie wpada też w szary i fiolecik. Ale papiery są super jakości, zobaczcie, one są grube, 190 gram mają. I są jednostronne, co mi się bardzo podoba, bo mi zawsze żal drugiej strony zaklejać, więc fajnie, że są jednostronne. Wam tylko tak trochę pokażę, więc jak one wyglądają. Wszystkie są jednakowe, tylko po prostu mają inne kolory. I tutaj to jest kolekcja, ja sobie akurat zamówiłam kolekcję chyba, ona jest podwójna. XXL chyba, tak mi się wydaje, nie jestem teraz pewna na 100%. I ona kosztowała chyba 16 zł, a tutaj jest 12 arkuszy papieru, plus dodatkowo są takie paseczki, zobaczcie. Moc gorących życzeń. Dziś są Twoje urodziny, są Twoje imieniny, spełnienie marzeń, gratulacje dla Ciebie. I tutaj są po dwa paski, tutaj są takie sentencje ślubne. Tutaj jest wczoraj do Ciebie nie należy, jutro niepewne, tylko dziś jest Twoje na przykład, Jana Pawła II sentencja. Tutaj jest młodej parze, w dniu Waszego ślubu, też podwójnie wszystko. I tutaj jeszcze mamy w dniu Chrztu Świętego nasz mały skarb, takie paseczki. I dwa jeszcze są takie pierwszokomunijne. Także naprawdę fajna sprawa. Mam nadzieję, że Wam nie pomyliłam co do ceny, ale wydaje mi się, że nie. Ona nie była wysoka ta cena. W razie czego Wam tam podlinkuję jeszcze tą kolekcję na dole. <coughs> Ale polecam, w każdym razie polecam. Jeśli chodzi o dalszą część zakupów, to są moje zakupy z 13 Art. Przepraszam za mój brak organizacji. <laughs> Już się tutaj organizuję powoli. O, sobie przesunę tylko wszystko. Tak, z 13 Art, w związku z tym, że chciałam sobie zacząć trochę moją przygodę z mix mediami, to musiałam sobie niestety trochę rzeczy dokupić. I powiem Wam, że to jest no, taka inwestycja. Mam nadzieję, że Że to nie będzie, że tak powiem, na wyrost ta inwestycja, że te mix media jednak trochę mi wejdą w krew, że tak powiem, że mi się spodoba. No i przy moich pierwszych próbach rzeczywiście mi się podobało. <laughs> Więc w związku z tym, że miałam już jakieś maski kiedyś tam przy jakichś zakupach, zawsze sobie coś tam dobierałam, to tym razem sobie wzięłam tylko jedną maskę. Ona wygląda tak. Bardzo mi się podobają te wzory i te listki. A te maski z 13 Art są naprawdę, według mnie przynajmniej, są bardzo dobrej jakości, bo one się nie są za cienkie, jakby nie haczą się, nie wyginają, także i łatwo się je czyści, także bardzo fajna sprawa. Wzięłam sobie stempelki takie z dmuchawcami i zależało mi na tych literkach przede wszystkim, super, żeby na przykład właśnie gdzieś na tych mixmediowych projektach sobie trochę odbijać jakiś tam literek. One po odbiciu wyglądają tak jak tutaj, o. A, pewnie słabo widać oczywiście przy moim aparacie, jeszcze przy tym świetle, ale coś tam widać. Także to są z Viva Decor stemple fajne. Już mam takie z takimi kołami zębatymi, męskie takie i są super z tej firmy.
Mama, a nie włożyłaś mi małą kilku ja dużą
No musisz poczekać, bo komputer się włącza, wiesz? Poczekaj chwileczkę, kochanie. To są moje zakupy z fabryki Weny, to za chwilę. Wzięłam sobie takie dwa opakowania takich... To są takie półperełki z takimi, o widzicie, dookoła. A to są takie, nie wiem jak to się nazywa, dodatki do prac artystycznych. <laughs> Nie ma dokładnej tutaj nazwy. Nie wiem, mi się kojarzy, że to są takie jety czy coś takiego, ale to są samoprzylepne takie kryształki i super są fajne. Bardzo mi się to podoba. Już widzicie, już zniknęły dwa. Już je wykorzystałam. <coughs> Potem co jeszcze? Wzięłam sobie, bo miałam gesso, gesso, no nie wiem jak to się mówi. <laughs> Miałam gesso clear i wzięłam sobie teraz czarne gesso. Potem co sobie jeszcze wzięłam? O, widzicie, jak ja się przygotowałam świetnie. Wzięłam sobie farbki. To są metaliczne farbki. To jest Old Gold i Old Silver. O, tak żebyście mieli trochę światła. Fajne są, bardzo fajne kolorki. Zobaczcie, jak się mienią. I na pracy też fajnie wyglądają. To złoto już sobie sprawdziłam, także bardzo mi się podoba.
A ja z farbkami.
I wzięłam sobie kilka mgiełek. <laughs> To jest mgiełka, którą wszyscy już znacie, bo to jest mgiełka Pearl Clear, czyli ta, która zostawia ten taki piękny połysk. Pierwszy raz ją mam i powiem Wam, że daje super efekt. <laughs> Już sobie ją wypróbowałam, jest świetna. To jest Pearl Navy Blue i to też jest perłowy kolor, też fajnie wygląda na pracy.
Potem z perłowych jeszcze sobie wzięłam taka perłowa, oliwkowa zieleń. Tego pewnie tu nie widać, że to jest zielony, ale jest. <laughs> Też fajnie wygląda. Potem z tych pastelowych kolorów wzięłam sobie jagoda pastelowa. To jest taki odcień jagoda pastelowa. O, też fajny. I wzięłam sobie białą mgiełkę, bo do tych mix mediowych projektów biała mgiełka się bardzo sprawdza. Przynajmniej z tego, co się naoglądałam filmiki. W praktyce jeszcze niewiele o tym wiem. I czy ja coś jeszcze wzięłam sobie z 13 Art? Chyba nic więcej z tego, co pamiętam. Aha, i wzięłam sobie jeszcze nóż kraftowy, bo mój skalpel się co chwilę odkręca, jest niewygodny. Ma plastikową rączkę, o coś takiego miałam i tu mi się co chwilę to wszystko odkręca i po prostu czasem krzywo gdzieś wjadę przez to i jest niewygodne. Także to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o 13 Art. Aha, jeszcze sobie wziąłam taki sznurek lniany, ale to już pewnie znacie taki sznurek, fajny. Podoba mi się taki cienki, jest mocny. Także to by było na tyle. No i co? I potem mam troszkę zakupów z fabryki Weny. Zależało mi bardzo, żeby wziąć sobie kalendarz na 2017 rok, bo nie miałam żadnego i wzięłam sobie ten taki stojący, malutki kalendarz, ten tygodniowy. I też z planem, że chciałabym go tam ozdobić z tej jednej strony. Może Wam go odepnę, bo już go sobie przypięłam tutaj do mojej tablicy. I pokażę. O. Ten kalendarz wygląda tak. I właśnie mam plan, żeby go sobie tutaj ozdobić <laughs> i powiesić na moją tablicę po prostu. Nie postawić, tylko powiesić na tablicę, bo tu mniej mi miejsca po prostu będzie zajmować. Także to jest kalendarz. Potem wzięłam sobie dwa wkłady, <clears throat> nie wkłady, tylko takie przepiśniki. One są kwadratowe, także też do ozdobienia na prezent dla kogoś będą na pewno fajne. To sobie wzięłam troszkę na zapas, tak jak <laughs> mówiłam, że to są już takie zakupy do przodu trochę. No tu są tekturki potem kochanym dziadkom, dla babci. No wiadomo, że się zbliża Dzień Babci i Dziadka, więc na pewno się przydadzą. Tutaj dostałam też kilka gratisów od... <laughs> Moja Amelia mi papuguje. Dostałam gratisów kilka od Basi. Super, fajnie, bardzo dziękuję. W dniu urodzin napisy są gratisy, w miłości, dwie wolności łączą się w jedną słodką niewolę i takie sztućce. Także sztućce na pewno się przydadzą do tych przepiśników. Tu jeszcze dla babci napis.
Potem mamy tutaj takie ślubne, mąż i żona w dniu ślubu, to był taki zestaw. Zestaw dla mamy <coughs> z motylkami i zestaw dla taty z kołami zębatymi, fajne. I wzięłam sobie takie sówki, te 3D, które Kasia Scrapgate nam pokazywała już na filmiku, jak składać. Także na pewno sobie wypróbuję. I coś, co już wypróbowałam i bardzo mi się spodobało, to są te koszyczki do boksów, też są super. I dwa zestawy takich dziecięcych napisów dla dziewczynki i dla chłopca do albumików z pierwszego roczku. Także to jest to. I wcześniej jeszcze w starym roku Amelia, ty mnie nie przedrzeźniaj. I w starym roku wzięłam sobie jeszcze z fabryki Weny taki, o już sobie zaraz sobie stronę wypnę, taki zeszyt do zamówień. Tutaj jest zamawiający, propozycje i pomysły, termin odbioru i tak dalej. To jest bardzo przydatne, bo ja zawsze moje gdzieś tam na kartkach wieszam, a tu będę miała wszystko w jednym miejscu. No i właśnie powstała, bo to było oczywiście w tekturowej okładce, tak jak te przepiśniki. Ja sobie tą okładkę na razie zdjęłam. I postanowiłam ją sobie ozdobić właśnie mix mediowo. <laughs> I to jest mój pierwszy <laughs> mix mediowy w życiu projekt. Tutaj już są właśnie wykorzystane mgiełki z 13 Art.
Tak?
I ten właśnie piękny łapacz snów, o którym Wam mówiłam na początku, z Crafty Moly. Także wygląda on tak w gotowym projekcie. Zobaczcie, z tymi piórkami jest naprawdę super duży, bo zajmuje prawie całą kartkę A5. No i zobaczcie, tutaj właśnie już widać efekty tych mgiełek od Aidy. Zobaczcie, super, jak się wszystko mieni, błyszczy, te perłowe wszystkie mgiełki. Tutaj też jest maska, którą kiedyś już od Aidy kupiłam, z takim napisem. Tutaj jest piękny kwiatek od Małgosi Michnowicz, dziękuję Ci, Małgosiu, <laughs> za niego. I tutaj są te właśnie te czarne dżety, które Wam mówiłam, że właśnie już wykorzystałam. Także tak wygląda moja pierwsza miksmediowa praca. Nie wiem, jak to będzie widać, jeśli chodzi o kolory, ale mam nadzieję, że są w miarę wierne. One są takie właśnie zielono, niebieskie, perłowe właśnie takie i tutaj jest trochę tej mgiełki jagody pastelowej. Także <coughs> to by było na tyle, jeśli chodzi o moje zakupy. Jeśli chodzi o moje początki z miksmediowaniem, wyglądają one następująco. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli byście mieli jeszcze jakieś pytania co do tych, że tak powiem, produktów, o których mówiłam, to śmiało piszcie. Jeśli będzie potrzebny jakiś link albo coś, to chętnie pomogę. No i co? To by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia, usłyszenia. Pa, pa.
Wracam jeszcze na chwilę. <laughs> Zapomniałam Wam powiedzieć o dwóch rzeczach, które wzięłam z 13Art. Właśnie tak się zastanawiałam długo, <laughs> co jeszcze wziąłem. Nie mogłam sobie przypomnieć, bo już sobie wszystko na miejsce porozkładałam. W związku właśnie z moimi mix mediowymi <laughs> początkami postanowiłam sobie wziąć jeszcze dwie taśmy washi, bo nie mam ich za wiele. Także taką wzięłam sobie taką turkusowo-białą i taką w litereczki. Nie wiem jak z ostrością, bo nagrywam z ręki. Już mi się nie chce montować aparatu na statyw. O, może będzie lepiej? Nie będzie dużo lepiej. No dobra. W każdym razie takie dwie taśmy i coś, co art journal mały sobie wzięłam. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, <laughs> z tego mojego mix mediowania. Ale fajna sprawa, powiem Wam, bo to nie była droga rzecz, bo kosztowała 9 zł. A tutaj naprawdę fajnie można sobie ozdobić i okładkę, bo ona jest taka tekturowa. Tutaj jest kilka takich białych, grubych, z grubego kartoniku stron. I do tego dodatkowo są granatowe, właśnie takie tekturowe kartki. I kartoniki białe, jeszcze takie grubsze. No tego jest sporo, także myślę, że jak na początki moje to wystarczy <laughs> na razie. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. <laughs> Powiem Wam, że mam ogromną ochotę na to i to było moje noworoczne postanowienie i mam zamiar je realizować w tym roku. Także dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie i wszystkiego dobrego. Buziaki, pa, pa, pa.